Ze mną jest powiedz.
Siemaneczko, moi drodzy, z tej strony jest Mr. Kubiszon i ze mną dzisiaj jest ten oto gościu, przedstaw się.
Szymon, siema.
Właśnie, Szymonek. I razem z Szymonkiem to witamy was na serii Swag Story, który będzie kręcony na serwerze RealCraft. Tutaj będzie survival, takie różne rzeczy. Na tych działkach będziemy pokazywać wam, co budujemy, czym się zajmujemy. Oto moja prywatna działka, na której nic nie będzie budowane.
Przed chwilą Kuba mnie dodał.
No właśnie, jeszcze kolega mi wbił na moje konto i trochę syfu narobił, ale okej jest. Dobra. Wow. Spoko FPS są teraz nawet, powiem wam. 16, wow, 20 FPS-ów.
No. Bo na tym serwie nie laguje. Nie.
O Boże, jaki pisk był teraz lekki.
Bo ja na spawnie miałem na 300 FPS-ów.
Na spawnie to w ogóle laguje tam.
Nie, na spawnie nie.
Mi bardziej na spawnie laguje.
Ja miałem 300 FPS.
A ty masz laptopa do jakiegoś z NASA.
Mogę ci podać nazwę laptopa, tak?
No dawaj.
Emachines G640.
No to zbyt...
Tylko że to 300 FPS-ów ludzie miałem na teamie. Tylko tyle powiem. A potem sobie przestawiłem na Extreme 32 i miałem 60 na spawnie.
O Boże, jak ty nawalasz tą klawiaturę.
Miałam wkładane do uszu te słuchawki.
Właśnie, moi drodzy, ja dokończam budowę mojej działki. A Szymon...
To ja jestem ten, który przechodzi mutację i mnie pozdrowił w poprzednim filmie.
No,
Kuba, za co mu bardzo dziękuję. Jeszcze w komentarzach mnie pozdrowił.
a Szymon teraz pójdzie na Warp S i tam poszuka jakichś diamentów.
No dobra.
Szymon, chodź, dam ci jakiś kilof.
No mam.
Masz?
No tak, ale kamienne tylko. A masz żelazny?
No mam, mogę ci dać.
No to daj.
Moment. Łap.
Czekaj, muszę coś zrobić na Skype'ie.
Okej, moi drodzy.
No.
Dobra, to jest właśnie głupi, głupi, nie głupi, ładny domek,
Dobra, bardzo.
który zbudował mi mój najlepszy kolega Dawid, który mnie hejtuje na YouTube. Właśnie,
Tak, gdzie się to niszczy?
oto nasz dorobek w ciągu 2 dni na Warp Survival. Tak jak widzicie. Znaczy te siodła to są skit gracz. Znaczy, na siodła nie patrzcie nawet, bo to jest skit gracza.
A, i tutaj jest ten, survival, tak?
Tak. Dobra.
Przepraszam, jak będę kasłał, ale jestem po prostu chory. Ale tego się nie robi dla widzów. Prawda, Kuba?
No, chory jesteś.
No, chory jest. A jak wrócić na tą twoją
Co?
działkę?
Tepnąć się albo ustawić sobie tutaj homa.
O kurde,
Moment, już się tepnę, tylko sobie tutaj dokończę.
ej, a tu zrobi z kobla jakiś, cobblestone'a jakieś surowce?
Tak, dropią, ale to rzadko.
Aha.
Rzadko, tu dlatego ten serwer jest taki survivalowy pro. Okej, moi drodzy, ja tylko dokończę sadzenie i lecę coś budować. Swag Story, w następnym odcinku wysyłajcie mi podpowiedzi, co mogę zbudować. Oto jest piękny.
Ej, ja ci wysłałem mody, jakie grać. Tam w komentarzu, no.
Tak, możliwe, że wgram jakieś modyfikacje. W następnym odcinku zbudujemy, nie wiem, co zbudujemy, coś tam zbudujemy. Piszcie w komentarzach, co mogę zbudować. Co byście chcieli, żeby zbudował, albo coś w stylu.
Kliper. Dobra, trochę kamienia od niego zbieram, jak wybuchnie.
Moment, że sobie tylko zrobię itemy.
A, ona nie może ten. Ej, a ty u mnie słyszysz te klipery?
Kliperów nie słyszę u ciebie, żadnych.
Ja u ciebie słyszę otwieranie skrzyni.
Tak, bo ja mam zaraz koło mikrofonu blisko głośniki, żeby ciebie dobrze słyszeć też.
<clears throat>
Zaraz będziemy kończyć nagrywanie tego odcineczka.
A ile nagrywa się?
Już właśnie 6 minut.
Uuu, to szybko.
Czy ja to działka w ogóle?
Ej, ale a ile taki przykładowy filmik ci się renderuje?
Tak render to kurde nie wiem, tak może z... Taki przykładowy, ale taki 10-minutowy, czy taki bardziej 3-minutowy, o co ci chodzi?
Nie, taki jak ten, no.
Tak jak ten, taki 10 minutek, no to nie wiem. Tak z pół godziny.
Aha.
To nie jest dużo. Plus jeszcze jakieś przejścia, intra, outra, kurde, to też dużo zajmuje miejsca.
No, no. No to...
Momencik. Już jestem, momencik. P, home. Już się tylko ten sam się na działkę tepnę. Tepaj się, no.
Dobra. Ej, a czym ty nagrywasz?
Ja nagrywam Bandicamem w tym momencie.
Ej, nie, jakim programem?
Bandicamem, mówię ci, Bandicam.
A, spoko. Ej, masz jakiegoś żarcie?
Żarcie nie, mam. Łap, 30 melonów. Rzuciłem ci.
Dobra, wezmę sobie po... A, dobra, to
Ja będę potrzebował w tym momencie piasku. Dobra.
Ej, ładny ten domek jest.
Dzięki. Kolega mi go zbudował ze mną go.
Kiedy?
Parę dni temu.
Ej, a tu by się przydało jakieś wejście do góry zrobić, to by było...
Znaczy, ten domek tylko na pokaz jest tylko.
A.
Ale jak chcesz, to mogę zbudować takie drabinki jakieś.
No tak, do góry.
Chodź tu na chwilę. Chcesz mi pomóc?
Chyba gorączka mnie bierze.
Tutaj, chodź. Jak chcesz to pomóc mi, to skocz tam i skop tego kobla trochę.
No spoko. A ile kratek do dołu?
Nie wiem, tak z 10.
A co tu robimy?
Co? Tu jest studnia.
Co tu robimy? Aha. Ja studnię robię taką, jak robią villagerzy.
Zostaw, zostaw.
Już?
Wystarczy, no.
No spoko. To było 5 kratek. No to jak ja teraz tam wejdę?
Tepnij się. Zaraz skończy się nagrywanie i zaraz nowy odcinek. Znaczy nie nowy odcinek, tylko drugi czas zaczniemy. Moment. Okej, powróciłem. W tym momencie robimy dalej tą naszą nieszczęsną. Nieszczęsną. No jak to się nazywało? Czy ten.
Studnia.
Szymon, jak to się nazywało?
Co?
No to co.
Studnia.
Tak.
Studnia.
No, studnia właśnie. Dobra, idź zrobić płotki.
Ja mam boki. A ile?
Albo ja sobie zrobię, czekaj już. O Boże, czekajcie, lagi jakieś się zrobiły małe. FPS-ów trochę przybyło, znaczy zmalało trochę.
Czekaj, ja muszę się relognąć.
To się relogi na szybko.
Dobra. Halo, jesteś?
Tak.
Ej, a podajemy to IP w opisie? Czy nie?
Tak, ja podam IP w opisie. Bez problemu.
Ej, ty...
Tak, co chciałeś powiedzieć?
Tutaj net jest PvP i ten, Skyblock.
Tak, Skyblock jest, PvP.
I Free.
Kurde, utknąłem. Jeśli...
Ej, a kto robi tego serwa?
Nie wiem, kto robi tego serwa. Wiem, ludzie, jeśli wam się to nie podoba, nie śmiejcie się ze mnie, ja nie jestem jakimś artystą do budowania.
Dobra, ja Kuba. Nie, no nieźle ci wyszła to studnia.
Łap, ej, chodź na chwilę.
Dobra, widzę.
Zrób mi z tego płotki. Znaczy nie płotki, tylko te. To się nazywało schody.
A, spoko. Tak, z cegły, tak?
Tak.
Tyle to mam tego.
Tak.
<clears throat> Dobra, wystarczy. Ej, mam na 4.
To daj.
Spoko.
Wszystko co masz daj.
No.
A resztę rzuć mi.
Masz, to...
Dobra, czekaj, znalazłem jeszcze parę.
Ej, rzuciłem ci tam.
Dobra, dobra. Poszukaj w skrzynkach i zrób więcej jeszcze.
Chcę mam poszukać?
W skrzynkach czy są jeszcze?
Jeszcze jest 2. Jeszcze coś tu jest? Nie, ale mogę zrobić.
To jak znajdziesz takie płytki, no to zrób. Ale teraz zrób pół płytki z tych cegieł, okej?
No dobra. No mam.
Masz? Dasz?
No 12.
Nie wiem, czy starczy.
Ej, jakby to mam ze dwóch, okej?
Okej.
Dobra.
Ja zrobię cięcie może? Okej, moi drodzy, ja właśnie już nalewam wody do naszej studni.
A co zrobiłeś cięcie?
Tak, robię cięcie. Dobra. Kurde, topię się, topię się.
Gdzie?
Dobra, wyszłem. Oto jest jedna z naszych budowli, którą zbudowałem. To jest druga taka ładna. To właściwie będzie tak.
Kurde, ja ci pomagałem.
No, pomagaliśmy. W następnym odcinku może pójdziemy do jakiegoś netheru albo coś w tym stylu.
No właśnie, a ile już odcinek?
Co?
Ile już odcinek trwa?
15 minut.
Aha.
Około 15 minut by trwał.
Ej, słuchaj, może te kakaowce już trzeba zebrać.
To czekaj, dam ci siekierę i pozbieraj to wszystko i zasadź na nowo.
Dobra. Wow.
Dobra, dobra, sobie.
No i widzowie, właśnie ja wyruszałem w małą podróż właściwie na Warp S, czyli Warp Survival inaczej. Tak jak obiecałem, będzie to seria Survival, którą ja będę prowadził wraz z jakimiś graczami, z Szymonem, z Montem, może poprowadzić jakimś z Reduxem, może.
Albo wszyscy się zgrupujemy.
Co? Mówisz?
Albo wszyscy się po prostu zgrupujemy i będziemy po prostu jeść.
Znaczy wszyscy nie, bo to bardziej za duże lagi będą, może tak maksymalnie 3 osób.
No właśnie o tym mówię. Ej, mogę się tepnąć?
Nie.
A gdzie ty w ogóle jesteś?
Ja jestem na Warp S.
Ja też. <coughs> Ej, ty poszedłeś w ogóle tak na survival?
Co?
Poszedłeś w ogóle na survival?
Tak. Warp S i do przodu.
Aha. Cały czas idziesz do przodu?
Czy ja już kopię teraz?
Dobra, to ja biegnę do ciebie. Ja biegnę przed ciebie.
Co?
Cały czas biegnę przed ciebie.
No.
Jakie skrzynie tu są?
Te.
Są. Ty, jak tutaj jest poniszczone wszystko.
No wiem, bo to jest Warp Survival. Dalej jak pójdziesz, to będzie ok już.
Uuu. Spadłem.
Moi drodzy, właśnie w tym momencie macie stronę internetową podaną serwera. Również to jest IP mc.sv.mc nie sv.realcraft.
Ej, to podaj ten, w opisie.
Dobra, w opisie też podam, ale że też mówię o nim. Moi drodzy, mówcie w opisie, co by miał. Okej, bo dzwonią do mnie.
Na Skype'a?
Na Skype'a właśnie. Dobra, chodź na moją działkę.
Dobra, idę.
Ustaw się koło mnie.
No już idę, idę.
Cześć wszystkim. Chodź, ustaw się koło mnie.
A, dobra.
Dobra, oto był odcinek z Swag Story, którą prowadzę ja, MrQubiszon, wraz z Szymonek X29.
Szymonek.
No, Szymonek, no, mówię przecież.
Dobrze, że nie widzę mojego syna.
Odcinki będą się pojawiać jak najczęściej, mam taką nadzieję. A teraz szybki Harlem Shake.
Ej, czekaj, czekaj, ej, pa.
Żygu, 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 żygu. Wiggle, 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 łe. Wiggle, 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 łe.
Ja lubię tą muzykę, to nie? Ja lubię tą muzykę.
Wiggle, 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 łe. Wiggle, wiggle, wiggle.
Dobra, bo będą prawa autorskie.
Dobra. To do zobaczenia w przyszłym odcinku Swag Story. Cześć, na razie, pa!
Para.